Niedawno powiedziałem to paru osobom młodszych w podobny może sposób, nie dokładnie tak, ale w podobny sposób. No bo wiem, jakie do tej pory były preferencje niektórych młodych ludzi, którzy gdzieś tam wokoło mnie się kręcą, niekoniecznie są moimi znajomymi, ale takimi, których ja znam i wiem, jakie mieli preferencje wyborcze, to im tłumaczyłem w ten właśnie sposób, bo to jest prawda. To jest prawda. Przepraszam za takie dygresje, wywiad jest z tobą, ale pozwoliłem sobie na te parę słów.
Żaden problem.
Już zbliżyliśmy się do naszego czasu antenowego przeznaczonego dzisiaj na wywiad. Ja jeszcze tylko na koniec się zapytam, albo może powiem inaczej. Kiedy pierwszy raz z tobą tutaj robiliśmy wywiad, bo ten jest trzecim, powiedziałem, że zaczynam biegać z tobą, natomiast może teraz będziesz biegał tutaj z nami.
No, drodzy Państwo, to jest sytuacja taka, że ja zachęcam Was do wysiłku fizycznego. Powiem szczerze, że sam nie wiedziałem, jak...
Ale ja nie o takim bieganiu myślę, skoryguję.
A to tak, to tak. No to wiecie Państwo, to słuchajcie, to jest sytuacja taka, jakoś jestem w stanie proceduralnie, przynajmniej na razie, nad tym wszystkim zapanować. Jeszcze mam troszkę problemów technicznych i technologicznych, żeby ożenić te wszystkie rzeczy tak, żeby to nie odbywało się kosztem rodziny i mojego biznesu. Natomiast no to jest tak, że no jeśli to komuś w czymś pomoże, no to mogę w ten sposób czasem się pojawiać u Państwa częściej. Natomiast tak jak mówię, no to tutaj moje mędrkowanie to jest tylko jeden z elementów, który może pani Halina tutaj przesadza. Widzi pani Halino, to jest tak, że każdy ma swoją misję i krzyż w życiu i każdy musi nieść tą przestrzeń, w której się najlepiej odnajduje. Ja popełniłem jeden w życiu błąd, robiąc właśnie kampanię Kukiza, bo zapomniałem, że wchodzenie na pole polityczne, nawet jeśli się przez bardzo wiele lat w rozmaitych stowarzyszeniach realizowało formacyjno też na tak pograniczu politycznym, że wejście do wyścigu to jest jednak przestrzeń, która jest zarezerwowana dla osób, które myślą o sobie jako osobach w polityce. A ja myślałem, że uda się ocalić tą moją przestrzeń pozapolityczną, a to będzie przejaw tylko takiego obywatelskiego zaangażowania. Więc drodzy Państwo, nigdy nie ma czegoś takiego, że to jest wejście na pół gwizdka, tak jak ja sobie wyobrażałem. I dlatego być może tak mocno się sparzyłem moim zaangażowaniem w Kukiza, dlatego że ja nigdy nie wyobrażałem sobie kariery politycznej na tym etapie mojej kariery zawodowej.
I to nie jest tak, że przekreślam jakby aktywność obywatelską na tym politycznym polu, ale wiecie Państwo, to jest też tak, że w moich przestrzeniach, w których czuję się kompetentny i dobrze się w nich czuję po prostu i fajnie się realizuję, mam wrażenie, że jest jeszcze większa próżnia niż w dobrej polskiej polityce. Więc jestem daleko potrzebniejszy na innych teatrach działań niż tu, gdzie wydawać by się mogło jest wygodnie, ale wiecie Państwo, to jest też tak, że też sobie nie wyobrażałem przez bardzo wiele lat, że może kogoś interesować to, co mam do powiedzenia. I nagle się okazało, że zaskoczył mnie sukces, mnie, specjalistę od sieci, zaskoczył mnie sukces mojego własnego kanału na YouTubie, gdzie doradzałem ludziom takie rzeczy przez lata, mówiłem, jak powinni robić i nigdy nie pomyślałem, że ja mogę zrobić coś, co ma jeszcze większą dynamikę niż najlepsze projekty, a robiłem naprawdę grube projekty niż robiłem komercyjnie. To są rzeczy, które no, nawet mnie zaskakują, więc pani Halina mnie jeszcze pyta o pana Bartoszewicza. Mam z tym panem po prostu gigantyczny problem, dlatego że straciłem ufność w radykalne postulaty i w krzykliwość. Być może to wynika z tego, że stałem się już, przeszedłem do sfery, albo inaczej strefy wieku średniego, już nie jestem młodym pistoletem, jakim byłem, jak miałem lat 20. No i w związku z tym takie koguciki po prostu wzbudzają we mnie bardzo dużą porcję umiaru i patrzę na nie z dużą nieufnością, bo się zastanawiam, co za tym stoi, jakie intencje i być może źle, bo być może krzywdzę tego pana, być może ma jak najbardziej piękne myśli za sobą, ale po prostu no, ja w ten projekt nie wierzę politycznie, z różnych przyczyn. Aczkolwiek no, to, że pojawiają się postulaty, które głosi właśnie w taki spektakularny, bardzo widowiskowy sposób, to dobrze, bo to rozszczelnia przestrzeń dyskusji w Polsce i ja życzyłbym sobie, żeby jak najwięcej osób zabierało głos, mówiąc o rzeczach ważnych i starając się to podpierać argumentacją, a nie tylko i wyłącznie emocją. Natomiast no, to jest też tak, że drodzy Państwo, siłą kandydata, o paradoksie, nigdy nie jest on sam. To jest sytuacja taka, że oczywiście to jest jądro, to jest zasadniczy element projektu politycznego, ale najważniejsze jest zawsze zaplecze. Więc w takich sytuacjach trzeba zadać pytanie, fajnie, kandydat jest interesujący, ale kto stoi na jego zapleczu? Kogo ma za plecami? Bo wiecie Państwo, na hazard moją ojczyzną to mogłem pozwolić sobie raz w życiu. I zrobiłem to. Natomiast, no właśnie, a to jest tak, że czasy stają się coraz cięższe I powiedziałbym, ryzykowanie 40-milionowym narodem, jeśli się ma dość dużą wiedzę o procesach i potrafi je dynamizować, jak ja mam, i potrafi się zmieniać i wpływać, to wiecie Państwo, to jest duża odpowiedzialność i ja się nauczyłem pokory.
Mnie nie stać na hazard, mnie nie stać.
To znaczy dla mnie zabawa Kukiza to była zabawa. Wiecie Państwo, ja po prostu zrobiłem demko swoich możliwości, no i potraktowałem to jako pewnego rodzaju challenge, a to nigdy nie wolno w ten sposób w polityce działać. No i dlatego, drodzy Państwo, jak Państwo mnie tam pytacie o doradztwo, jakieś takie rzeczy, super, jestem do wynajęcia zawsze na konkretne rzeczy, ale czasem jest też tak, że pewni ludzie pracują już w zespołach od bardzo wielu lat i wpychanie na siłę kolejnego członka zespołu, nawet jeśli jest super zdolny i ma fajne pomysły i możliwości, to jest psucie ducha zespołu. I to by zawaliło być może tą kampanię i nie wolno sobie na to pozwolić, więc można doradzać w inny sposób, konkretnymi działaniami. I tutaj już nie trzeba być po prostu tylko i wyłącznie mną czy panem Bogdanem. Każdy może w ten sposób na własnym poletku budować przestrzeń właśnie pod to, żeby wygrać.
Miło to pozwolisz, że wtrącę się troszkę i powiem widzom, że możecie Państwo wierzyć mi na słowo, że te nasze programy, te nasze wywiady z Miłoszem oglądają politycy. Możecie mi na słowo wierzyć.
No to ja też wiem, bo to trafia do mnie feedback, jak to się mówi. To jest miłe, natomiast wiecie Państwo, to jest też tak, że ostatecznym feedbackiem to jest dzień, w którym będziecie Państwo głosować. I wtedy mój głos znaczy dokładnie tyle, ile jednostkowo każdego z Was. Więc może być tak, że jak Państwo się weźmiecie do roboty, naprawdę do roboty i potraktujecie moje słowa bardzo poważnie, to wygenerujecie większy efekt niż taki, który ja bym kiedykolwiek wymyślił. I to jest zasadniczy cel tej kampanii. Wy musicie zrozumieć, że Polski się nie da ocalić jednostkami wybitnymi nawet. Tutaj po prostu to już nie jest ten etap. Jesteśmy tak przyciśnięci do ściany, że tutaj trzeba zrobić to po prostu gigantyczną pracą bardzo wielu ludzi, którym zależy na kraju. I tego nie zrobi ani Prawo i Sprawiedliwość, ani Konfederacja, ani pan Nawrocki, ani pan Mentzen. Tego nie zrobią nawet kandydaci, nawet wielkie sztaby, ani nawet formacje polityczne, które za nimi stoją. To musi po prostu wydrapać polski lud, niestety. Wiem, że to tak dziwnie brzmi, bo ja specjalnie demokratą nie jestem, jestem republikaninem, ale troszeczkę tak to wygląda, że państwo musicie chcieć, żeby wasza ojczyzna przetrwała. Bo to jest tego typu wybór. I ja wiem, że to brzmi trochę górnolotnie i tak być może z przesadą, Ale ja patrzę na procesy od strony czysto ekonomicznej. Jeśli was się wydrenuje z kapitału, którego i tak nie macie za wiele, odetnie się wam możliwości rozwoju i stwierdzi się, że rozwijając się zbyt mocno, stanowicie zbyt mocną konkurencję dla sąsiedniej gospodarki, która musi się odbudować, po prostu musi się odbudować, bo ma takie cele polityczne i takie ambicje, to po prostu nie ma dla nas miejsca. I my jesteśmy pariasami Europy. I wtedy faktycznie zostaniemy slave. Jak o Słowianach niektórzy mówili, że slave czy tam Slavus to od niewolnik.
Miłoszu,